Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
W tym tygodniu proponuję utwory Jana Henryka Cichosza z tomu Chwila. Jest to wybór wierszy z wielu tomików i wielu lat pracy twórczej. Urodzony w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, zadebiutował w roku siedemdziesiątym drugim, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim ukazał się jego pierwszy tom zatytułowany Pielgrzymka. Ten wybór liryków z czterdziestu lat nie jest obszerny. Urodzony w Wielobyczy, mieszkający w Krasnymstawie, poeta jest wierny swojej ziemi, a jej pejzaże stanowią temat wielu utworów.
Na rozstajach. Ktoś na rozstajach dróg z mapy przybitej do drzewa starannie powykreślał pierwsze i ostatnie drogi i ścieżki. I nic tu nie pomogą kartograf i zegarmistrz, którzy z wielkim namaszczeniem pochylili się nad wskazówką czasu. A obok oniemiały i bezradny listonosz pogubił wszystkie adresy i błądzi z listami pierwszymi i ostatnimi, bezradnie rozkładając ręce. Kilka chwil w oknie. Za moim oknem pociąg relacji Zamość-Lublin z kilkoma pasażerami. A za chwilę przejedzie towarowy z czterdziestoma wagonami węgla z Bogdanki do elektrowni w Połańcu. Teraz ulicą idzie dwoje staruszków, dźwigając torby z zakupami i rurę do tak zwanej kozy. W pośpiechu wyprzedza ich dziewczyna w kurtce podszytej wiatrem, z błyszczącym smartfonem. Do mojej skrzynki listonosz wrzuca list. Czas na herbatę. Prosty wiersz. I znów nie pojechałem. Niebo ścieliło się złotem. Z pożółkłej fotografii zszedł ojciec z wyostrzoną kosą. I znów nie pojechałem. Dom stał otworem. Na ścianach więdły weselne bukiety i obrazy święte z umarłą modlitwą. I znów nie pojechałem w wysokich trawach odnaleźć ścieżkę do miejsc pierwszych.
Brzezina. Biało tu i cicho. Tak cicho, że słychać, jak czas zarasta słojami. I tylko obawa, że za wskazówką zegara może ktoś przyjść z wyostrzoną siekierą.
Wiersze Jana Henryka Cichosza z tomu Chwila czytał Piotr Bajtlik. Jutro ciąg dalszy. Zapraszam. Iwona Smolka.